Po reklamie.
Sponsorem programu są stacje kontroli pojazdów Madak, Racibórz Rybnicka 63 i nowo otwarta stacja przy Opawskiej 151B.
Sponsorem programu jest Biuro Nieruchomości Globe House. Racibórz Mickiewicza 10A/7. Kupno, sprzedaż, wynajem.
Sponsorem programu jest właściciel Centrum Medycznego Medhouse, w którym działają poradnie specjalistyczne, pracownia rezonansu i tomografii oraz laboratorium.
Na każdy dzień, na każdy dzień. Vanessa FM.
Radio Vanessa FM.
Podam rękę szybko, podam, nie martw się, noc jeszcze młoda jest.
Na każdy dzień.
Na każdy dzień Vanessa FM.
Tu Radio Vanessa FM.
Na każdy dzień Vanessa FM. Vanessa FM.
103 FM, a także 95,8 oraz 94,9 FM. Tu Radio Vanessa FM.
Reklama.
1 60 91.
Po reklamie.
Minęła godzina 14.
Vanessa FM.
Wiadomości z regionu przedstawi Adam Tyc.
To wolne.
Teraz doniesienia z kraju i ze świata Anna Kowalczyk.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel kliniki Stomadental, oferujący leczenie stomatologiczne w narkozie z jednoczesnym wykonaniem protetyki.
Pogodnego dnia życzy sponsor Agencja Pracy Eurogroup z Krapkowic i Krzyżanowic. www.pracawAustrii.pl.
Informacje o pogodzie podgrzewa sponsor. Składy kamienia Kaskada, twój dostawca opału, węgla, peletu, ekogroszku. Kaskadagranit.pl.
Czas na prognozę pogody w Radiu Vanessa, nawet jeśli 7 minut po 14, kolejna popołudniowa godzina rozpoczęta. Radek Skowron, zapraszam.
Vanessa FM.
Radio Vanessa FM. Na lato.
Vanessa, Vanessa FM.
Radio Vanessa FM.
Vanessa FM.
Reklama.
Na każdy dzień. Na każdy dzień. Vanessa FM.
Radio Vanessa FM. Na każdy dzień.
Na każdy dzień, na
Dzień. Vanessa FM. Vanessa FM. Vanessa FM.
Dzieci są mądre, nawet bardzo.
No, raczej wiadomo.
I jak dzieci mówią, to trzeba słuchać.
Dzieci mówią o sprawach małych i tych bardzo dużych.
Radio Vanessa FM.
You cut out a piece of me and now I bleed internally. Left it without you, without you.
I only love you in the middle of the night. That's when you're on my mind. Every time I get the feeling I can't fight.
Najpierw kilka słów i bez wysiłku ruch.
Na każdy dzień.
Na każdy dzień. Vanessa FM.